Dzień dobry, witajcie kochani. Dzisiaj zrobimy sobie rozkład wiadomości od Wszechświata. Dla Was będą dwie grupy. Grupa numer jeden i grupa numer dwa. Grupa numer jeden, sprawdzimy. Wiadomości od Wszechświata. Wiadomości od Wszechświata dla grupy numer jeden. Wiadomości od Wszechświata dla grupy numer jeden. Szóstka pentakli. Magik. Ewidentnie inwestowanie w kreowanie własnej rzeczywistości. Być może mm, będzie tutaj inwestycja w jakiś rozwój lub w relacje. Jest to, tak jakbym powiedziała, z przeznaczenia, czyli coś tutaj idzie w waszą stronę takiego przeznaczeniowego. Coś, co kreujecie od dawna. Sprawdźmy, do czego to dotyczy. Ta szóstka pentakli. Ewidentnie, ewidentnie macie się stać królową pentakli, kobietą, która prowadzi własny biznes, kobieta, która potrafi, um, tak naprawdę to jest to kobieta, która może być osobą, która posiada jakąś firmę, tak? Jakąś własność. Również tutaj pokazuje się król buław, więc bardzo możliwe, że też inwestujecie w jakąś relację z mężczyzną z trygonu ognistego. Nie musicie, ale może być to też powiązane z relacją. Chociaż ja tutaj widzę też, jeśli chodzi o finanse, to stawiacie tutaj po prostu na rozwój, na rozwój własny. Dobrze. Sprawdźmy jeszcze tego króla buław. Siódemka buław, dwójka buław, sąd. Tutaj jakaś prawda może się, to jest taka wiadomość od Wszechświata, jakaś prawda. I jeżeli zaczniecie stawiać bardzo mocno tutaj komuś poprzeczkę lub granicę, to dojdzie tutaj do sądu ostatecznego, czyli ktoś jakby zauważy tą prawdę, tą jasność, tak? Odnośnie zachowania właśnie tego króla buław. Mamy, zobaczcie, dużo arkana, mamy sąd ostateczny i mamy sprawiedliwość. Czego dotyczy ta sprawiedliwość jeszcze? Zawieszenia. Może tak być, że może tak wyjść, słuchajcie, taka sytuacja, że dowiecie się o jakiejś osobie trzeciej w waszej relacji. Oczywiście to nie jest dla każdego.
Mm, tutaj jest przesłanie od Wszechświata. Zacznij współpracować z osobami, które emanują tą energią życzliwości, dobroci, tak żeby nie zabierały, nie okradały Ciebie tutaj z tej energii. Na spodzie mamy rydwan, czwórka buław, szóstka kielichów, yy, cesarz. Może też tutaj chodzić o jakieś połączenie z osobą z przeznaczenia, więc takie jest tutaj przesłanie dla jedynki. Przesłanie od Wszechświata. Jeszcze sobie sprawdźmy kartę Rady. Karta Rada dla grupy numer jeden od Wszechświata. Karta Rada. Karta Rada dla grupy numer jeden. Karta Rada dla grupy numer jeden. Wow, zaufaj swojej intuicji. Twoja intuicja, intuicja również jest na wysokim poziomie. Odnośnie właśnie wyboru. Jeżeli będziesz dokonywała wyboru, przede wszystkim kieruj się kielichem, czyli uczuciami, sercem. Odnośnie dokonywania um, jakiejś drogi, tak? Czyli to może być, nie wiem, miłość, mężczyzna, kobieta lub po prostu pasja albo praca. Kieruj się uczuciami i intuicją. Ona cię tak naprawdę nie zawiedzie. Sprawdźmy sobie tą trójkę buław. Jakie tutaj wybory będziesz dokonywać, jakich wyborów. Hm. Hm. I tu jest, słuchajcie, taka informacja. Mm, może być w waszym otoczeniu też mężczyzna, który nie jest za bardzo, nie wiem, wylewny, może być chłodny, może być zdystansowany, może was jakby nie traktować tak, jakbyście tego chciały. I tutaj jest przekaz, nie bój się tego utracić, nie bój się odejść, nie bój się zmian, bo tak naprawdę wtedy ta osoba będzie mogła nawet popracować nad sobą. Właśnie wtedy, kiedy ty będziesz miała odwagę podjąć decyzję o odejściu. Taka jest tutaj przesłanie. To jest nie dla każdego, to jest dla, e, oczywiście dla osób, które znajdują się w takiej sytuacji. Jeśli to nie jest Twoja grupa, to wybierz grupę inną lub może to czytanie nie jest dla Ciebie. Ale taka jest tutaj energia. Dla grupy numer jeden przesłanie od Wszechświata i od aniołków. Jaka jest rada od aniołków?
Sprawdźmy. Zorganizuj swój sukces. Dokładnie. Świat ma dla Ciebie bardzo dużo mm, przestrzeni na pracę, na finanse, na pomoc w Twoim planach. Także tutaj jest pokazane, zorganizuj swój czas. Skup się na sukcesie. Skup się na sobie przede wszystkim, na właśnie swoich celach, na swoich um, potrzebach. To jest właśnie takie przesłanie dla Ciebie od Wszechświata. Zorganizuj swój też czas. Nie dawaj innym tego, tej energii, tego czasu. Osobom, które mm, tak naprawdę nie oddają Ci tego z powrotem. Tak jest przesłanie tutaj dla grupy numer jeden. A ja przechodzę dla grupy numer dwa. Przesłanie od Wszechświata dla osób, które wybrały grupę numer dwa. Sprawdźmy. Przesłanie od Wszechświata dla osób, które wybrały grupę numer dwa. Przesłanie od Wszechświata dla osób, które wybrały grupę numer dwa. I znowu mamy trygon ziemski. O czym mówi? Jeżeli tutaj ogląda mnie mężczyzna lub kobieta, to ewidentnie jest... <laughs> To jest jakby dokończenie pierwszej grupy, tak? Czyli jeżeli jesteście już na, na poziomie dalej, już zorganizowaliście swój sukces, zorganizowaliście swoją pracę, macie wszystko poukładane w życiu, to tutaj pokazuje się, że jesteście w procesie transformacji, tak aby stać się tym cesarzem. Może rozwijacie swój biznes już, yy, tak naprawdę możecie tutaj yy, pomagać innym ludziom, również jako cesarz możecie być osobą, która tak naprawdę jest jakby takim guru odnośnie tego, czym się zajmujecie, tak? Tutaj też może chodzić o to, że Twoja relacja, stała relacja, stały partner jakby zmienia się wokół niego wszystko tak, aby stał się tym Twoim partnerem docelowym, czyli mężem, lub Ty zmieniasz się właśnie w tego cesarza. Tutaj też jest takie przesłanie od Wszechświata, aby skupić się też na rodzinie. Skupić się na rodzinie, skupić się na obowiązkach, żeby być też sprawiedliwym. Tu jest bardzo tak pokazane, żeby nie zaniedbać tutaj tej rodziny, tak, że praca to nie wszystko, że tu trzeba wszystko wyważyć.
Że to musi być tutaj sprawiedliwe. Energia dana dla relacji i związków i energia dla e, pracy, tak? To musi być wszystko tutaj stabilne, żeby jakby no nie popłynąć w tej energii e, tylko tego szefa i tylko tej pracy lub na przykład nie skupiać się tylko na, na relacji partnerskiej lub na relacji rodzinnej, tak? Żeby to wszystko było wyważone. Jakie jest jeszcze przesłanie? Ponieważ osoby, które są w transformacji, czasami e, mogą mieć taki zastój, przystój, mogą tak przygasnąć w tej energii, ale to jest y, tymczasowe, to nie jest stałe, bo energia transformacji nie jest stała, jest zazwyczaj chwilowa. No i tutaj zmierzacie ku temu najlepszemu, także tu jest piękna energia. Jeżeli koło Was jest więcej mężczyzn, pokazują się młodsi mężczyźni, to tutaj by mm, warto było tutaj zauważyć, że mm, mężczyzna z trygonu ognistego nie do końca może być, hmm, nie do końca może być, sprzyjać Tobie w rozwoju. Może blokować Twój rozwój, Twoją energię, Twoją pasję. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale jest tutaj taka energia z kart. Dlaczego siedem buław? Mm. Dla niektórych z Was może być to sytuacja, gdzie ta osoba może Was faktycznie tutaj albo odbierać Wam tą energię, albo pasję do działania. Wy możecie tego nie widzieć, tak? I ta energia może tutaj blokować Was na rozwój. Także tutaj bym się przyjrzała jakimś osobom, które są w otoczeniu. Może być to młodszy mężczyzna, nie musi być. Oczywiście czytanie jest ogólne. Na co tutaj należy jeszcze zwrócić uwagę? Cesarzowa. Pięknie. Energia jest piękna. Tak naprawdę idziesz ku nowemu, idziesz ku spełnieniu. Na tą chwilę możesz być w eremicie, możesz się przyglądać tym wszystkim planom. Tak jak mówię, jesteś również w transformacji, więc wszystko wokół Ciebie na tą chwilę się zmienia, ale nie martw się, bo to idzie właśnie do obfitości, do sukcesu, do nowości. Idziesz w nowe. Może jeszcze tej drogi nie widzisz do końca, gdzie dokładnie zmierzasz, ale idziesz w to lepsze. Idziesz w to lepsze. Sprawdźmy, gdzie idziesz w tym głupcu.
<laughs> Wow. Przede wszystkim odchodzisz z jakichś strat emocjonalnych, jakieś straty emocjonalne, jakieś sytuacje w przyszłości odchodzą. I tutaj pokazuje się wymiana energetyczna, jeśli chodzi o uczucia, ale też o finanse, więc pięknie. Takie jest tutaj przesłanie dla dwójeczki. I sobie weźmiemy karty anielskie. Rada od aniołków. Skup się na swoich celach. Twoje priorytety mówią Tobie, aby nie czuć e, smutku, nie czuć e, strachu, żeby dać im więcej atencji, czasu niż na to zasługują. Więc może tutaj warto by było właśnie, tak jak mówię, zrównoważyć tą swoją energię, tak żeby to było zrównoważone. Energia dawania ma być zrównoważona z energią brania również, ale jeśli chodzi o relacje, o energię związku, pracy, to ta energia musi być tutaj zrównoważona i wtedy staniesz się taką w pełni cesarzową. Także takie jest przesłanie od Wszechświata. Dajcie znać, jak to z Wami rezonowało. Pozdrawiam Was gorąco.